Dobra, siema wszystkim, tutaj Immortal. Jest dokładnie siódma trzydzieści rano. Czy piętnastego, czy tam dwudziestego drugiego. Oczywiście zagrajmy w StarCraft. Przepraszam za cięcie w pierwszym filmiku. Na samym początku. No, musiałem się zmieścić w tych piętnastu minutach, ale teraz nie popełnię takiego błędu, bo będę po prostu jakby rzucać um, ułamek taki i kawałek drugi drugiego odcinka na przykład. No. Dobra, to zobaczmy co w misjach. I tym razem mam stoper.
Dzięki twoim działaniom Mar Sara jest obecnie w stanie otwartego buntu przeciwko Arcturusowi Mengskowi. Były więzień Tychus Findlay ujawnił, że Dominium przybyło na Mar Sarę w celu wydobycia artefaktu obcych. Przejęcie artefaktu zada kolejny cios Dominium i przyniesie zysk w wyniku jego sprzedaży tajemniczym kontrahentom Findlaya.
Dobra. Jak widać, sanitariuszki dostaliśmy. Bardzo przydatna jednostka.
Ten stary posterunek nie wygląda jakoś wyjątkowo.
Spokojnie, brachu. Inżynierowie z Dominium kopią tam już od miesięcy. Widzisz ten dźwig? Przygotowują się do wydobycia artefaktu i przetransportowania go gdzie indziej.
A niech mnie.
Widzisz? Więcej wiary, Jimmy.
Dobra, czas na pobudkę dla Dominium. Rozwalmy bazę i wywieźmy stąd to maleństwo.
Dobra, już jestem, można że powiedzieć. Przepraszam, że się przez chwilę nie odzywałem. Zapomniałem, że nagrywam. Aha, więcej powiem o sanitariuszkach. To jest bardzo przydatna jednostka z tego powodu, że można łatwo uleczyć się jednostkę, nim jeszcze zginie. No, można łatwo, szybko atakować, jak ma się nawet kilku marinesów i tam dwie czy trzy sanitariuszki, to już się można zaoszczędzić wojska. Albo dłużej strzelać, albo bardziej uszkodzić jed- bazy. Chodzi mi w tym sensie na przykład, że nie wiem, jakby to ująć.
Złe wieści? Dołożyć komuś?
Mm.
Gotowy do akcji.
Hmm.
Komandorze, przygotowano dla pana dodatkowe samouczki.
Głównie chodzi o to,
Siebie. Tylko spokojnie, coś się...
gdy mam dziecka lepszą jednostkę, tym bardziej może moja jednostka uszkodzić ich budynek.
Będziemy potrzebować o wielu więcej Marines przed atakiem na posterunek Dominium.
No, dużo surowców.
Wyszkol ich w koszarach. Skoro już o tym mowa, dodatkowe E R K pomogą szybciej wydobywać minerały. Wyszkol je w centrum dowodzenia.
To już wiem.
Co się dzieje?
Hmm. Że na szybszy sobie wziąć, bo jestem przyzwyczajony.
Jeżeli ja cicho mówię, to sorry, bo nie wiem.
E R K gotowy.
Po prostu podnoszę sobie mrucę. Mruczę. Żeby nie było.
Szereg. Tempo, tempo, tempo!
O, Liot. <laughs> Zamiast kolekta Liot.
Czekałem na ciebie.
Ups. Przepraszam. Hmm.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Już do tego magazynu.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Szeregu, chłopaki. Nie mogę się doczekać.
Ja sobie pójdę na zwiat.
Potwierdzam. Przyjąłem. Się robi.
O, baza.
Komandorze, Dominium atakuje bazę rebeliantów na południowym zachodzie.
Dobrze. Dzięki temu Dominium nie będzie siedziało nam na plecach.
Ludzie potrzebują naszej pomocy, Tykus. Nie ma mowy, żebyśmy ich zostawili.
No to idziemy im pomóc. No ja. Zawsze dodatkowy sojusznik.
Ty tu jesteś szefem. Co się... E R K gotowy. No pewnie. Wydasz jakiś rozkaz? Uwaga, idzie się. E R K gotowy. Pewnie. Rewelacja. Czekałem na ciebie.
Jak widać, medyczki już uleczyły.
Dobrze was widzieć.
Dość szybko.
Jesteśmy z wami. Powiedzcie tylko, co mamy robić.
Witamy na pokładzie, chłopaki.
Dominium może iść do diabła.
No jak?
To chłopaki Raynora! Gotowy do... E R K gotowy. Się robi.
O, jednostki tu stawiamy. Sobie. Hmm.
Aha.
Magazynki. Erka już nie ma co budować, już dużo obserwacji się dostało. Oj, mnie oko swędzi.
Jest już lekarz.
Jak to jeszcze jestem? pięć minut.
Tempo, tempo, tempo!
Myślę, że kawałki jakby z Kantora albo ze statku kosmicznego to później będziemy nagrywać jakby pa part drugi do odcinka.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Dołożyć komuś?
Bo muszę jeszcze wymyślić, jak to napisać czy coś. Hmm. Hmm. Cywil. Ludzie, przepraszam za cicho, ale zmęczony trochę jestem.
Jest już lekarz.
Mi się strasznie pospać, no się nie chciało spać.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Gotowy do akcji.
Hmm. Co tu jest jeszcze ciekawego?
Co się dzieje?
Hmm, jeszcze jedno.
Jest już lekarz.
Postawię.
Robi się. Uwaga, idzie się!
Niech ci przyjdą, będą zaatakować.
W szeregu, chłopaki.
Fajnie bajer na midi jest, jak to można takie przejścia robić. Na wrogowie muszą się na początku się przebić.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Wiecie, jaka jest dobra technika? Bardzo dużo E R K. Ogólnie do minerałów. Potem budujesz szybko jakieś malutkie wojsko.
Kupa roboty, co?
Po prostu najlepsza technika, dużo marinesów, trochę tchoru, y, troszeczkę maruderów, no i czołgi, wiadomo, i na działka, nie? Rozstawicie. A, dobra, i idziemy na to.
Czekałem na ciebie. Ci źli poszli tamtędy!
My już właśnie idziemy do nich.
Ostrzeżenie. Zbliżają się piekielniki Dominium.
E, tam już.
Oczywiście. W porządku.
No to
Tak jest, komandor.
Niezła robota z tym bunkrem, Jimmy. Dzięki twoim chłopcom i moim umiejętnościom daleko zajdziemy.
Masz co chciałem. Mam to. Jedziemy! Lepiej, żebym tego nie żałował.
Hmm.
Nie mogę się doczekać.
Pierwsze, pierwsze misje są łatwe, ale żołnierze
Potwierdzam. Załatwione. Rozkaz otrzymany. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
no, to też zaraz się
Uwaga, idzie się.
i też
W porządku.
Doskonale.
chodź tu pięknie.
Po zniszczeniu koszar i fabryki wystarczy wybić resztki i możemy spadać do domu.
Pomóż puść.
Dobra, zawsze większe statystyki mają.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
No i koniec misji.
Gotowy do akcji.
Uzyskałam dostęp do dźwigu. Rozszyfrowuję kody bezpieczeństwa. Pełna kontrola nad dźwigiem.
Pięknie. To teraz bierzmy to bydle i zabierajmy się stąd.
Hm. No, tutaj też miałem wszystko. Zabite jednostki wroga trzydzieści, wszystkie jednostki trzydzieści siedem, utracone jednostki tylko cztery, a to marinsi przez bunkier założę się osiem budowli. O. No dobra, no to do zobaczenia za chwilę, nie?
Dobra, już jestem. Mm. Dużo nie minęło czasu, tylko sprawdziłem mniej więcej, ile tam było, wyjdzie. I tak myślę, że chyba zmieści się wszystko, no to zobaczmy wiadomości.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów. Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie. Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Dzięki, Tytus.
To szokujące wieści, Kate. Domyślam się, że wielu cywilów poniosło śmierć w wyniku akcji terrorystycznej Raynora.
Prawdę mówiąc, jedynymi ofiarami były osoby, które trafiły pod ostrzał nadgorliwych służb bezpieczeństwa Dominium.
Dziękujemy, Kate. U N N, wasze pierwsze źródło informacji. Jim Raynor, morderca kobiet i dzieci na Marsarze.
Hmm, tak. Zawsze ten der, der milion, czy jak on ma, zawsze, mm, zawsze nas jako wrogów uważa. No to jest czaszka, to jest wiadomo, tam będzie malutki opis. Tytus, zobaczmy co powie.
To kto jest tym twoim tajemniczym kontrahentem? Komu mamy przekazać artefakt?
Banda jajogłowych, których spotkałem. Fundacja Mobiusa.
Fundacja Mobiusza? Przecież to legalna grupa badawcza. Dlaczego oni z tobą gadają?
Kiedy twój chłoptaś Mengsk zakazał handlu towarami obcych, poczuli chyba nóż na gardle. <laughs> A ty wiesz, Jimmy, jak bardzo cenię naukę.
Hmm, dobre. Znaga, zobaczmy.
<laughs> Stary, czy ten urzędas nie wiedział, że zatrudnia arcyłotra jako szeryfa?
On na to liczył. Chyba moja reputacja twardziela sprawiała, że było tu cicho i spokojnie. Przez cały czas, kiedy nosiłem tę odznakę, nie musiałem do nikogo strzelać.
A gdzie w tym przyjemność?
Hmm, no jak? Dobra, jeszcze to wolność.
Muszę przyznać, Jimmy, że zrobił się z ciebie prawdziwy wojownik. Gdybym był starym Mengskiem, też zwiewałbym, gdzie pieprz rośnie.
Mówisz poważnie?
Nie, żartowałem. <laughs>
Jak widać, Tytus ma zawsze poczucie humoru.
No, tu jeszcze widać łowcy. Zobaczmy.
Co to jest? Słyszałem, że zergi zostały wypalone przez protosów kilka lat temu.
Minęły cztery lata, a oni wciąż znajdują zagrzebane nory na pustkowiach.
No, takie trofeum osiągnie niezłą cenę na czarnym rynku. Masz ochotę zapolować, wspólniku?
Przepraszam, tata weszedł do pokoju. Musiałem mikrofon zasłonić, żebyście nie słyszeli.
Odpuść sobie, Tychus. Ja upolowałem już tyle zergów, że starczy na dwa życia.
No i... No i to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.